Dobra, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku.
O Jezu, ale ja jestem zajebisty.
Ja pierdzielę, cały czas mi serce bumbluje dosłownie ze strachu.
Witam was.
Tego kolesia już tam zabiłem.
Ogarniasz? Strzelali do mnie z RPG.
Dobra, i to jest taka sprawa.
Ale posłuchaj, posłuchaj, posłuchaj. Strzelają do mnie z RPG.
Cicho! Nie! Ty posłuchaj. To jest amunicja, bierzemy ją. I tu nas koleś łapie. I nam daje po ryju, no nie? To jest taki sekrecik, no nie? Znaczy sekrecik. Ale on ma brzydkie oczka. Znaczy, nie, oczka to ma akurat słodkie, ale ryj wstrętny. Ogólnie najlepiej jest właśnie tu zdjąć maskę, bo jakby nas tak obijał po mordzie, to by nam ją mocno zepsuł, no nie? Tak więc taka lisia metoda właśnie dla was, że jeżeli nie chcecie, żeby wam ją zepsuł,
Kto? Ale kto, kto, kto?
no bo tu jest taki moment, jak jest amunicja w takim jakby takiej dziurze w ścianie, no nie, my bierzemy tą amunicję i nas wtedy jest animacja, jak nas łapie ten bibliotekarz, no nie, i nam po mordzie daje mocno.
Holy shit, widzę, że tutaj professional.
O! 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 To znika? Ci kurde gliczne zaraz. Dobra, spierdalam po te dokumenty i już. Co mnie uderzyło? Ej, naprawdę, czy ja siebie teraz strzeliłem? A, nie będę wnikać.
To nie wnikaj.
O. A czy ja tu już byłem? Ja chyba tu już byłem. Mi się tak wydaje. Tak, to jest to miejsce. A to dziwne. To znaczy, że mogłem tu to przestrzelić i nie iść tędy? Dobra. Spoko, warto wiedzieć na przyszłość. I teraz tak, tutaj będzie... <laughs> Dobra, jestem trochę skupiony.
No.
Więc sorry, jeżeli mało komentuję.
Skupiasz się w pokoju?
Bo wiesz, ja nie mówię tylko do ciebie teraz, tylko też do widzów, którzy są.
Dobrze.
Sieciu, spieprzaj ode mnie. Bo ci urwę partadele. Dobra, tutaj jest sekrecik. Patrz, jak chce mnie złapać. A w sumie mógłbyś się tu przedostać, jakbyś chciał.
Opowiedzieć ci śmieszną historię?
Ha! <laughs> Ale oni taki głos mają jeszcze straszny.
Dobrze.
Oła, oła, oła. Kurde. No czemu nie mogę tego rozwalić? Kurde, blaszka.
W tych drzwiach mogę definitywnie wyjebać dziurę.
To definitywnie wyjeb sobie dziurę. Lul. Stanąłem sobie przy takiej fontannie i tak ją penetruję, znaczy penetruję. Tak sobie obok niej stanąłem i on weź i tak amested, amested, spinner, spinner, gold, gold.
A, widzisz. Master Secrets of the Secretness.
Secretness, niggas.
Secret New Vegas.
Ogólnie ściągnąłem sobie ostatnio fajną grę na telefon, taką quizową, nie?
Kolej, zabiję cię, bo już mnie denerwujesz.
Która się nazywa Quizwanie.
Jak się nazywa? Jeszcze raz?
Quizwanie. I tam się gra z ludźmi, no nie? Wiesz, przez internet są jakieś tam różne pytania i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I ogólnie było, że skąd pochodzi ktoś tam i było z Nigerii. Ja mam w klasie takiego chłopaka, który jest czarny. Dosłownie jest czarny. I śmiejemy, że on jest z Nigerii. I to było na lekcji.
No to nieładnie.
I <laughs> jak to zobaczyłem, zacząłem cisnąć taką bekę. <laughs> Że tam. Oj.
Kurde, blaszka!
Korek. Kurde, hasło.
Kurde, przez ściany się przebijają cię. A tutaj mam żyć, dobra. Ale oni mają te ryki. Ała, dobra, już. Czemu nie mogę biec? No i co teraz? Kurde, mam cię! Gin! Gin i gin! Gin podwójnie nawet. Ach. Tutaj?
Kurde, teraz będę miał.
Nie ogarniam... Kurde, tego terenu. To jest tak mylące miejsce. Nie no, to winda. Tą windę powinnam...
Wiesz co, fajny jest moment z książki. Tak spoileruję. Jak on idzie do biblioteki, nasz główny bohater właśnie. I tam jest potem taka wiksa trochę. No to w sumie musicie sobie przeczytać. I to jest jeden z momentów, to w Metro 2033 w książce jest. To jest jeden z momentów z książki, który mi najbardziej się spodobał. Szczerze nie wiem, ogólnie polecam każdemu tą książkę, bo jest zajebista.
Ej, naprawdę straciłem całkowicie orientację.
Chujowo.
Nie wiem naprawdę, gdzie mam iść. Dada jest doł. Trochę owłosiony, ale też może być. Blablabla. <laughs>
Wiesz co, mam tutaj dwa wilki.
A ja mam 5 bibliotekarzy.
Aha, dobra. Virus in tentacles, kurwa.
Kurde, no gdzie ja mam do cholery iść? Czemu to tak skomplikowane musi być?
O fuck!
Tędy może? Nie, no bo tu jest to przejście.
Słuchaj.
Ja nie mogę.
Głupi odcinek, w którym błądzę i chyba go zaraz przerwę, wiesz? Tak, przerwę go. Dobra, wrócę do was, jak ogarnę, gdzie mam iść. 6 minut 20. Okej, jestem z powrotem, ogarnąłem już, gdzie mam iść. Otóż nie zauważyłem tego miejsca. Proszę bardzo. O nie, uderzył mnie. Jakie to oryginalne. Te demony ze skrzydłami, zgadnij, jaki mają dźwięk. Tygrysów, ten taki najbardziej... Ten taki filmowy najbardziej dźwięk tygrysa.
Cholera, nie wiem, gdzie mam iść.
<laughs> Znowu shot na Esa. Kamera tak przybliża tak bardzo w jego tyłek. No i co, cieciu? Patentowany, szmato pierdolona. Co, nie jesteś taki twardy, co? Frajerze? Co? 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 No. Zdenerwował mnie.
Szkoda, że tym razem znowu myszka nie poleciała w powietrzu. No mi się śmiał.
O matko. Ja pierdolę, ja się boję w tej grze. O ja, ale to chyba przez to, że wcześniej nie słyszałem, jakie oni mają jęki. Ja pierdolę, a mi słabo jest. O matko, dobra, wczytam ostatni punkt kontrolny, bo nie chcę go...
I idź sobie zwal.
A nie, ale naprawdę się przestraszyłem.
Nie chcesz?
Ała, ty mnie bijesz bez tego? Ty cieciu!
Ty potrzebuję jakichś dwóch płytek z księżycem. Nie wiem za chuja skąd mam je wziąć.
O, w tym labiryncie będzie. A się przestraszyłem.
No właśnie mam już jedną.
Подземное хранилище было жутковатым местом.
Nie wiem, tam wejść.
Я не знал ни где искать, ни даже как выглядело то, что я пытался найти.
Chuj wie.
A mi słabo.
Но неведомый ангел-хранитель помог мне.
Ja naprawdę się przestraszyłem wtedy, bo taki dźwięk wydał. I mnie zaczął napierdalać po ryju. O Jezus. To naprawdę terrifying. O Jezu, te dźwięki. Pumeluje takie.
Pierdol się, pierdol. Aj! Boże, chyba zdejmę te słuchawki, bo naprawdę tak się boję teraz przez te ich dźwięki. No i co? I co? Twardy taki jesteś? Ja nie mogę.
Tak jest.
O, i zginąłem sobie, bo przepaści nie zauważyłem. A się boję, naprawdę. Nigdy w życiu nie byłem jeszcze tak przerażony w tej grze.
Boleści.
Bo co?
Sorry, że zmniejszam twoje morale, wybacz.
Powiedziałeś, że jestem cipa?
Powiedziałem boleści.
Goń się.
Goń się, ciekawe za czym.
Za moim ogonkiem.
<laughs> Ciekawe którym. <laughs>
No i lepiej obydwoma. Kurwa. Spadłem sobie. <laughs> Co? A, dobra. Nie. Złapię go? Łe, żal mi cię. Frajerze. Tylko spróbuj! I co? I co? Taki twardy jesteś? To na ołowiu w twoich jądrach. I co teraz? Nienawidzę tych przeciwników, to jest...
Dobra, mam jedną łowy teraz, jakbym się wrócić.
Wiem, że mogę to rozegrać bardziej oszczędnie, ale... Mało kto pewno widział, jak czymś takim rozwalam bibliotekarza i to jeszcze przy takiej ilości amunicji, którą posiadam.
A z tego co ja pamiętam, to sporo osób jak walczyło z bibliotekarzem, to miało amunicji mało. W chuj.
Mało?
Tak.
A widzisz, a ja mam w chuj dużo. Plusy dla mnie.
Dobra.
14 filtrów mam.
Brawa dla Travisa się należą, nasi, moi drodzy.
Ale autentycznie, nie ma, że nie. Chyba na dole były te dokumenty. Nie, dobrze, nie pamiętam dobrze. Wtedy było 6 minut, prawda? To teraz 14 jeszcze musi się pojawić. Matma skills. Ej, no kurde. <laughs> Znowu źle idę. Znowu błądzę. Nienawidzę błądzić w grach.
O, Ejda. Szmierę z tego bym nie widziała.
O.
Ryj!
Myślałem, że zobaczę jej majty.
A, dobra, nie zauważyłem tu przecież. But! <laughs> But! Spierdalaj.
Jaki to jest slow motion, to ja nie wiem.
Cieciu jeden. Wstrętny, patentowany. Robaku jeden, ty wstrętny. Już twojego kolegę zajebałem.
I wanna fuck you.
Już całą ci rodzinkę chyba wujków, ciotków, braci i wujków <laughs> wybiłem.
Czekaj, ci.
On se tam śpi. A, słodko. No i kurde się obudził! I kurde, i akurat... Ja pierdolę. Jolo! Aaaa! Ty! A! Ja nie mogę, jak mi jest słabo, kiedy tak muszę uciekać przed nimi i te dźwięki. Tak się drą. Mamo!
To mam budować napięcie, idiot. Ej, skończyłem rozdział. Cześć, mam już prawie... Ile mam? 6 godzin, 10 minut. Dawno mnie coś tak wciągnęło jak ta gra.
Dupa! Odbyt! Pochwa! Wagina.
Co?
No bo wchodzę, wskakuję na deskę, deska się zsuwa pod naciskiem moich pięt i spadam.
Aha, a ty mówisz dupa, odbyt, pochwa, tak?
Tak.
No to i bardzo dobrze.
Vagina. JJ. JJ Joker.
Dupa, odbyt, pochwa, chuj.
Za pomocą waszych wszystkich sił powstaję ja, Kapitan Planeta! <laughs>
Yeah.
Ja nie mogę.
That was...
To było tak suche. Dobra, to są te dokumenty.
Dobra. Mój ekshibicjonista.
Dobra.
Mam sporo rzeczy.
Fizyka mnie w tej grze przed chwilą zniszczyła.
Czemu?
No bo podeszłem do biurka, biurko się złamało i wywaliło w powietrze rzeczy.
9 spinner. Czerwone oko. Kurwa, ale hajsu będę miał. O, stary 96 tysięcy mam. I feel...
Konkretna sumka.
Wiem właśnie. Tuning. Co ja tu mogę sobie jeszcze zmienić?
No i co w związku z tym miejscem?
Nie wiem, co sobie ulepszyć.
Matko, nie pamiętam naprawdę tej gry.
Słuchaj, mam do ciebie pytanie. Co mi się bardziej opłaca ulepszyć? Riot Guna, karabin półautomatyczny, TMP czy miotacz min?
Miotacz min.
Ej, naprawdę, zapomniałem. Aaaa!
Sobie trochę siekam. Nie wiem, co bardziej fajny magazyn.
Ma! <laughs> Ale mam jumpscary naprawdę na takim nagraniu. Ej, no co jest? Powinienem... Ja pierdolę, ale ja się stracham naprawdę. Kurde, autentycznie. Czy ja jestem taki głupi? O Jezu, jestem! Dobra, straciłem tam 100 pocisków, ale to nie jest duża strata w tej grze. Ja jestem cały czas na plusie w sumie.
Wiesz co, nie wiem, czy mnie opłaca mieć ten taki pseudo usztywniacz do Reda dziewiątki. Tu kolbę. I czy mieć kolbę do TMP?
Nie.
Nie opłaca się?
Nie opłaca się kolby brać. Do żadnej broni. Zajmuje miejsce, a wycelować spokojnie sam możesz. TMP się używa zazwyczaj z bliska, albo na bardzo duże rzeczy.
Okej, dobra, to sprzedam kolbę.
Tak samo ja szukam zeszytów do <laughs> szkoły.
A celownik do... Aha. Celownik do...
<laughs> Koleś otwiera losowe szafki i wypiernicza z nich jakieś dokumenty. Skąd wiesz, że akurat to jest ten dokument, ziom? No.
Ej, a lunetę do karabinu półautomatycznego i lunetę do miotacza min mi się opłaca mieć?
I tak jest. Luneta się nie opłaca, a do karabinu też nie. Te lunety się w ogóle nie opłacają. Naprawdę, no bo różnią się naprawdę prawie niczym. Po co ci w ogóle do miotacza min luneta, jeżeli i tak to jest tak duży pocisk, że spokojnie trafia w cel? No przecież nie musisz celować nim w głowę, prawda?
Я нашел планы Д6 и карту командного пункта.
Tak, tak. Nie przyszło.
Но Мельник все не возвращался. Смогу ли я выбраться из библиотеки живым без его помощи?
Przepraszam, mamo, nie bij.
От этого зависела судьба моей станции.
Dobra, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, pa.
Ty wołasz sejmu! Mianowicie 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 sejmu!